Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak włączyć lub wyłączyć automatyczne uaktualnienia w iPadOS na iPadzie Air. By to zrobić, przejdź do ustawień. Następnie znajdź zakładkę ogólne, uaktualnienia. W uaktualnieniach przejdź do uaktualnień automatycznych i tutaj możesz wyłączyć automatyczne instalowanie uaktualnień, automatyczne pobieranie uaktualnień oraz automatyczne instalowanie pilnych uaktualnień. Ja wyłączę automatyczne instalowanie uaktualnień. To wszystko na dziś. Do zobaczenia w następnym filmie i nie zapomnij o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji.